Siemaństwo, w kolejnym odcineczku Crysisa Adin. Kurwa, ale mi się spodobała ta nazwa Adin. Tak, ruskim ostatnio się wszystko podoba. Mniejsza z tym. Spróbujemy wykonać tą mission, którą mamy zaznaczoną, którą próbowałem wykonać w poprzednim odcinku, ale mi się nie udało. Więc nie pierdolmy, tylko ruchajmy. Nie bardzo wiem, jak tam dojść. Ale cóż, spróbuję nie dawać dupy, chociaż pewnie z tego akurat nic nie wyjdzie. Z niedawania dupy. Bo, jak widzicie, ja chyba lubię dawać dupy. Sam już nie wiem. Teraz nie wiem, czy powinienem iść kurwa tu, czy kurwa gdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurwa mać. Gdzieś tam w lewo, kurwa. A tu nie ma jak przejść, bo są skały. Chyba ktoś tu gdzieś będzie zaraz, tak mi się coś wydaje. Więc może zapiszmy gametę, żeby nie tracić waszego czasu. A właśnie. Tak jest. Są skurwysyny. Jak penetrator, kurwa. Pięknie w karczycho. Ale tu jeszcze je. O kurwa. A zaraz jeszcze tymi strzałkami zdaje się, kurwa. What the fuck? Gdzie oni chuje są? A, są, dobra. Wstawaj, skurwysynie. Jest drugi też, okej. Dobre te strzałki, kurwa. Naprawdę dobre. Z tego co widzę, mam ich nieograniczoną ilość. Tylko że nie można nimi szybko strzelać. Słyszycie, skurwysyna? Idzie. Z prawej czy z lewej? Kurwa. Aleś się schował? Gdzie kurwo idziesz? No co jest, kurwa? No to chyba dałem dupy. O kurwa, granat, ja pierdoloza. No, to zjebałem.
Dobrze, że zrobiłem save'a. Wiecie co, spróbujemy z kałasznikowem, tylko sego. Fuck. Nie o to mi chodziło. Chciałem mu dać tylko tłumik. Chodź, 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 chodź. A, to wyszło pięknie. What the, what the. Łotaj sobie konia, łotaj. Już skurwysyn jakiś za mną jest. Trzech. Trzech chłopa. Chociaż to są żółtki, ciężko to nazwać chłopa. <laughs> Ale ze mnie pierdolony rasista. There is. Dobra, chuj w dupę. Jesz, kiłki, myszka Miki. Jeszcze nie dednął. O kurwa, ale się wystraszyłem. <laughs> Kurwa, co jest? No comment. No fucking comment. Sam jesteś down, debilu. Tłumik. Nasadka taktyczna. Przezrokowy. Save games. Ojej, opierdoli. Co to chuja? Podkuj się, skurwysyny. Nie strzelaj! Nie strzelaj, bo nas usłyszą. A potem kurwa zobaczą. Kuk. Dobrze, nie dick. Ja nie wiem, czy ja tam kurwa dojdę w tym odcinku. Nie widziały mnie skurwysyny. A ja ich skurwysynów widzę. Kurwa! Jebane żółtozaury! O, nie ma szans, że ja to przeszedł. Nie ma szans, kurwa. Nie ma kurwa szans. Czemu ja tak dostaję wpierdol? Dobra, chuj w dupę. Najgorsze jest to, że ja nawet nie wiem, czy ja dobrze idę, kurwa.
Iki szyki. Są sam? Gdzie? Gdzie frag out? Kurwa! Chuj. Kurwa jebany kabel. Od kurwa jebanej myszki. A jebana myszka bez kabla chujowo mi działa. O, kurwa. Do chałupy, do chałupy, do chałupy, do chałupy, do chałupy. Yeah. Zapisałem już, nie wiem. Jestem zgubiony. Bardzo mnie to cieszy. Iki szyki. Ciekawe, co to znaczy iki szyki. Jak wiecie, to napiszcie. O kurwa! Rozdupcają chałupę. Co za zjeby. Znowu mi kurwa muli. Komputa, komputa, komputa. Spierdoliłem im. Jak ciotta. Ja chyba mam iść tu, no ale kurwa już nie jestem teraz pewny. Teraz też kurwa nie jestem pewny i nie będę. To wygląda mi na to, że to jest tam gdzieś u góry, nie? No ale to chyba już kurwa byłem, nie? Chyba, że to tu kurwa. Ja pierdolę. Ale ze mnie tępy chuj. To było tu kurwa. No, nawet jest cutscenka. Co to kurwa było? Kurwa, słyszycie to? Ja pierdolę. Kurwa mać.
Małpy czy jakieś inne skurwysyństwo? Chuj wie. Kurwa. Mamo. Zaczynam dać dupy. Dać dupy. Kurwa. Dobrze, że samo się przełącza na maksimum ammo. Boję się, kurwa. Kurwa, to motyl. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Czemu mnie informuje, że Energy Critical? Co tam, kurwa, jest przed nami? To kamień, kurwa? O kurwa. O kurwa. Bardzo mnie to cieszy. Wybaczcie mi na sekundę, ale musiałem iść zmienić portki. Kurwa, słyszycie to? Ja pierdolę. Kurwa. O kurwa, nasi
About time you showed up.
chuje.
You believe this?
Statek.
Looks like someone had a little trouble parking their boat.
We seem to have hit a dead end. I've lost our secure channel to JSOC. Too much electrical interference on this island.
Hey, boss, I got something. Topographic map. There's an area highlighted.
This valley here must be where the excavation site is located.
How can you be sure?
I'm not, but it's all we've got to go on. We need to get moving.
I'm not going anywhere until you give me some answers. I'm not buying that locate and evacuate bullshit anymore.
Yeah. Since when do the North Koreans have themselves a motherfucking freeze ray?
Damn straight! I feel like I jumped into a bloody comic book here.
I've told you everything you need to know.
That's bollocks and you know it! Aztec is dead and we ain't got the first idea what killed him.
I saw him up close, boss. He was mutilated, ripped in two. I mean, what are we dealing with here? 'Cause it ain't just Korean.
Jester's right. If this Rosenthal guy was a proper nut, we wouldn't be here.
Cut the crap, Psycho! You've all been fully briefed. Our job is to find those people, and that's what we're going to do. We're moving out now, and that's an order.
What the fuck?
Something's here.
O Ja pierdolę! Kurwa mać!
It's got Jester!
We have to go! We have to go now!
Kurwa, to ruszajcie, ja pierdolę. Nie idę.
Come on, move, move!
Kurwa mać!
Did you see it? Where'd it go?
Porwał żołnierza.
Come on, move!
Ja pierdolę. Zapisujemy, kurwa.
Right behind you.
Co jest? O kurwa!
Bloody hell, you see that thing?
Stay on track! We gotta find Jester. To the east. Let's go, let's go! Keep after him. Go, go!
Go, go. To idźcie pierwsi, kurwa. Jestem dżentelmenem, przepuszczam. Kurwa, przełożonych. Wypierdalać.
Come on! We need to find Jester.
Kurwa mać.
Let's move out!
Move out. Może mi dajcie ammo, kurwa. Kurwa out. Ja pierdolę. Obawiam się, że jemu już nie pomożemy. O. Teleportował się. Co to za maszkara, ja pierdolę.
Move!
Kurwa mać, wydaje mi się, że on tu gdzieś jest. Będzie nas skurwysyn pewnie polował.
There he is! Come on, jump!
Co? Okej. Uff, ale skurwysyn był wielki. Ja pierdolę. Uff. Muszę się napić, kurwa. Kończy mi się chlanie. Wlać wam? A w sumie chyba nie bardzo dać radę to wypić, nie? O kurwa. Dobra. Kontynuacja.
There. Son of a bitch.
God damn it!
What's happening, boss? We're dropping like flies.
I'd tell you if I knew. You have my word. Stand back now. I'm gonna vaporize.
So long, mate.
Gunsy już można wziąć, tak?
Eyes open, boys. KPA comms Back, Nomad.
O kurwa. Dawać amunicję, no. Bo mi jest potrzebny w chuj amunicji. To jest tamta broń, jaką ja mam, nie? Czy nie? Chyba tak. Okej. Przeładuję tylko i ruchamy.
Psycho, cover us. Money. Nomad, you're with me.
Osłaniać was? Jak was mam osłaniać, jak jestem kurwa za wami dobrych parę metrów? A co się kurwa dzieje? Tak, ja mądry se idę kurwa środkiem jak ostatni noob kurwa. O kurwa. Tu. Jem bum bum.
God damn! Nothing but bodies. Area looks clear. Move in on that trailer.
Ja?
I'm gonna access the KPA secure channel. Nomad, you and Psycho secure the perimeter.
Jak to radiostacja? Do tej przyczepy?
All right, listen up. The KPA are holding a civilian hostage in the village about a click ahead. Could be one of Rosenthal's crew. Nomad, I need you to infiltrate the village and gather any intel you can. I'll stay here and monitor incoming comms. Your priority is to find that hostage, understood?
Understood.
Psycho will provide support as soon as we're done here.
Spoko. Okej. Widzę, że jest tu po co popenetrować troszkę. Łódka balls. Karabinow. Co nic więcej nie będzie ciekawego? Flaszkę pustą to se wsadźcie w dupę. Wsadźcie se w my ass. Bo to moja druga seria na YouTubie. Znaczy pierwsza, ale obecnie oprócz Crysisa nagrywam tylko to. Ale to tylko obecnie. Nic nie powiem więcej, bo nic więcej kurwa nie wiem. Dobra, trochę się wzbogaciłyśmy. Zapiszę sam. I teraz na spokojnie trzeba pocipać.
O kurwa, Maciek daleko. Ocipieli. Ocipieli. Pewnie wszedł mi z buta, nie? O, wow, ładniutko. Chociaż Far Cry ładniej, no ale... Far Cry 5 lat starsza, nie? Gameta. Mówię oczywiście o Far Cry'u trójce.
Low and slow. Intel suggests snipers and armored patrols up there.
Co? Snajperzy?
I'm moving out to secure rendezvous location. I'll keep you briefed.
Nomad, I'll take the high ground. Confirm when you're inside the village.
Wypierdalaj. Żółtku. Okej, musiałem się zatrzymać na chwilę. Dobrze, że się gra zapisała, bo zaraz pewnie mnie zajebią. Wdupcymy się tu szturmem? Kurwa mać! O kurwa, nie na drzewo. Pojebańcu, nie na drzewo. Spierdalaj, chyba tak. Kurwa, śmigłowiec? Ja pierdolę.
Cover me! I'm moving out!
Let's move.
Nie mogę się ruszać. Gdzie ten zajebany śmigłowiec jest? Nie widzę. Spokojnie, kurwa. Jak się nie ruszamy, to nam chyba nie traci się energy critical. Tylko że trzeba iść dalej, nie? Ten problem. Kurwa. To mnie chyba nie będzie widać, nie? Ze śmigłowcem to nie mam ochoty walczyć. Gdybym jeszcze przynajmniej miał jakąś basukę. Dobra. Nie wiem, jak mi się udało im spierdolić. Ciekawe, czy ta muza teraz nie będzie za głośno. Będę musiał podgłośniać jak chuj pewnie mowę. Mowę trawy moją. Nieważne. Damy radę. Gdzie my jesteśmy?
This is Psycho. I'm moving into the village now. I'll provide support.
Aha. No tutaj zdaje się pierdolili o jakichś snajperach. Jeśli dobrze mi się przypomina. Ciekawe.
Wiecie co? Zróbmy tak. Dziś mam już dość emocji, znaczy w tym odcinku. Więc zakończymy sobie w tym miejscu, tym ładnym widokiem. Dzisiaj będzie taki troszkę krótszy odcinek, a w następnym ruchamy na tą wioskę szukać zakładnika. Więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Nara.